Strzała. Jeśli mielibyście ochotę na psychologiczny horror z domieszką kina artystycznego, to polecam wam czechosłowackie arcydzieło pod tytułem Palacz Zwłok. Jest to czarno-biała produkcja z 1968 roku w reżyserii i spod scenariusza Juraja Herza. Nasz tytułowy palacz, czyli Karl Kopfrkingl, to pracownik praskiego krematorium, który z czasem zaczyna popadać w szaleństwo i wierzy, że swoją pracą uwalnia dusze zmarłych. Palacz Zwłok to porażający portret spaczonego umysłu i chorej fascynacji śmiercią. A Karl Kopfrkingl to po prostu symbol przedświtu nadchodzącego piekła nazizmu. Fantastyczny montaż, oszałamiające zdjęcia, to wszystko sprawia, że Palacz Zwłok broni się ciągle, mimo upływu prawie 60 lat od premiery. Polecam z całego serca. Strzała!